Trzeci tom, 29 czerwca 1900 roku. Ponad goryczą spowodowaną stanem świata i wymogami sprawiedliwości Bożej musi nadejść wzajemne pokrzepienie w miłości między Jezusem a Luizą. Kiedy byłam nadal rozgoryczona, przyszedł mój uwielbiony Jezus, gdyż zlitował się nade mną. Zdawało się, że podtrzymuje mnie w swoich ramionach. Potem przeniósł mnie poza moje ciało i zobaczyłam, że wszędzie panuje głęboka cisza, smutek i żałoba. Widok ludzi w tym stanie wywierał tak wielkie wrażenie, że odczuwałam ucisk w sercu. Wtedy błogosławiony Jezus odciągnął mnie jakby na bok i powiedział do mnie: Córko moja, oddalmy na chwilę to, co nas zasmuca, i przynieśmy sobie nawzajem ulgę. Kiedy to mówił, zaczął mnie dotykać czule i całować, ale moje zmieszanie było tak wielkie, że nie miałam odwagi odwzajemnić jego pocałunków i pieszczot. On zaś dodał: Jak to? Ja cię pokrzepiam pocałunkami i pieszczotami, a ty nie chcesz mnie pokrzepić, odwzajemniając mi się twoimi pocałunkami i pieszczotami? W ten sposób nabrałam ufności i mu się odwzajemniłam. Kiedy to czyniłam, on zniknął.